Take that bitch out the V I P.
Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii PrO.orozmawiajmy. Wita się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy. E, dzisiejszy odcinek będzie zatytułowany e, Sposoby na chorobę. Znaczy sposoby, jakoś tak, nie wiem jak, coś z chorobą, może choroba, coś takiego. Nazwijmy to w ten sposób, no bo w sumie nie wydaje mi się, żebym taki temat kiedykolwiek e, omawiał. A akurat tak jakoś mnie coś chwyta i chciałbym podzielić się z wami tym, jak ja to przechodzę, czy mnie często chwyta i tak dalej, i chciałbym poznać wasze sposoby na chorobę, na katar, czy coś takiego i tak dalej. Także jeżeli chodzi o dzisiejszy temat, no to moi drodzy, ja zbyt często nie choruję. W sumie, w, jeżeli chodzi, no to najczęściej mnie chwyta katar, później ewentualnie może kaszel i na tym wszystkim jakby cała sytuacja się kończy. Jak sobie w ogóle z tym radzę? No nie mam tego często, ja nie mam żadnych alergii i tak dalej. W sumie to jest tylko taka grypa przejściowa, która u mnie trwa około powiedzmy pięć do tygodnia. pięć dni do, do tygodnia, zresztą czasami na materiałach um, osoby, które mnie oglądają, widzą <laughs> to, jak, jak nagrywam. Zresztą poczekajcie, bo potrzebuję jeden, jeden przedmiot, żeby wam coś zaprezentować. E, także moi drodzy, yy, ja nie jestem zwolennikiem też chorowania i nie wiem, czy mój tryb odżywiania się jest tak bardzo dobrze zbalansowany i, i w ogóle dopasowany do tego, żeby nie chorować, czy po prostu mój organizm jest tak twardy. Bo w sumie, nie wiem, raz w życiu miałem tylko zapalenie płuca prawego. Prawego płuca. E, to było w gimnazjum chyba jak byłem, albo w podstawówce. Pamiętam, to były godziny leżenia w łóżku, masakryczne dni właściwie. E, I moi drodzy, oglądania Discovery i programów, które leciały na Discovery. To było coś mega wycieńczającego, taki mega męczący kaszel. E, no i, i powiem wam, że nie polecam. Nigdy nie miałem w sumie nic złamanego i tak dalej, więc to jest fajne. Ale my mówimy dzisiaj o chorobach, a nie o złamaniach i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli chodzi o katar, bo teraz na pewno słyszycie, że też mam inny głos, ale to jest spowodowane tym, że e, moi drodzy, wczoraj bolało mnie gardło, a dzisiaj jest jak jest. Ale okej. E, jak sobie radzę z, z katarem? Z katarem sobie radzę w ten sposób. Taki, moi drodzy, e, tutaj o, ostrość, ostrość. E, ksylometazolin Z W F. Ksylometazolin to jest, nie wiem ile to jest w sumie, dziesięć mililitrów.
To starcza na całkiem spory czas, to zawsze u mnie w plecaku jest, bo jak łapie mnie jakaś choroba, to przynajmniej wiem, gdzie to się znajduje. To kosztuje, bo ja wiem, dziesięć jedenaście złotych. Starcza na cztery godziny, jeżeli nie chcecie mieć kataru w nosie. Znaczy, jeżeli nie chcecie mieć kataru, katar w nosie to takie głupie słowo. Także polecam. Później po tych czterech godzinach zalecane jest zażycie tego ponownie przeze mnie. Z racji tego, że znowu zaczyna zbierać się ta głupia woda i tak dalej, i tak dalej, i nachodzenie, także to jest głupie. Eee, I jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy, no to w sumie biorę tylko ewentualnie jakąś polopirynę, coś takiego na zwalczenie, zwal, zwalczenie? Tak, coś, tak, takie słowo chyba. E, gorączki, ym, o ile w ogóle taka występuje, w obecnym czasie nie. E, Rutinoscorbin albo Cerutin, dwie sztuki, e, w sumie to dwie sztuki razy trzy, po trzy razy dziennie chyba to tak biorę jakoś. No i to na tyle. Reszta to, nie wiem, siedzenie już normalne w domu albo włażenie do szkoły i poczekanie, aż to po prostu przejdzie. Nie jestem zwolennikiem leżenia w łóżku, nie jestem zwolennikiem picia herbaty z cytryną, znaczy zwolennikiem, po prostu nie robię tego. Nie, że to mi przeszkadza, bo wiadomo, że jak trzeba, to trzeba, ale ja ogólnie jako tako nie siedzę w łóżku. Nie wiem, to by dla mnie było zbyt nudzące i nużące. Więc wolę sobie posiedzieć przy pececie, ponagrywać odcinki, nawet podciągając nosem, tak robiąc. I, i po prostu mieć z tego fan, jakiś przyjemność, a nie siedzieć w łóżku i, i zastanawiać się nad sensem swojego istnienia i po prostu tego, że chyba zaraz zdechnę, bo źle się czuję. No, bo to jest w sumie głupie. A ja jestem osobiście ciekaw, jakie wy macie sposoby na katar, na kaszel czy coś takiego. Niektórzy też robią obkłady sobie z takich ciepłych tych balonów wody, nie wiem, kompresory, kompres, kompres, kompresy, kompresory, <laughs> kompresy. Z kompresów sobie robią e, obkłady. Pamiętam kiedyś, jak byłem mały, to była masakra. Nie wiem, czy kiedykolwiek piliście e, taki, nie wiem, napar, w sumie to można tak nazwać, z cebuli, chyba czosnek tam był, czy coś takiego, takie mega ohydne na kaszel, czy tam na chorobę ogólnie jako tako. I nie polecam tego, to smakuje ohydnie. Niektórzy piją rosół. W sumie jak byłem chory, nigdy nie piłem rosołu. Nie wiem, czy to ma rzeczywiście jakieś takie właściwości, że lepiej się czujemy, czy coś w podobie.
I jeżeli chodzi o zachowywanie się podczas tego, jak mam katar czy coś w tym, w tym stylu, to ja prosperuję tak jak każdy inny człowiek, jedynie co to nie mam siły, ale piję normalne rzeczy, typu nie, że o nie mogę coli, nie mogę gazowanego, nie mogę zimnego, to tego nie piję. Mam na to wyjebane i piję tak jak jest, bo dla mnie to nie robi żadnej różnicy. Jedni powiedzą, że w ten sposób się wykańczam, ale to jest względnie rzecz do ustalenia. A inni jakby się do tego stosują, pijąc herbatę, pijąc ciepłe kakao, rosół i tak dalej, i tak dalej. Ja jakoś nie przepadam za tym. Także piszcie pod spodem, jakie macie sposoby na chorobę, może coś tam yy, się do tego dostosuję. Ja strasznie nie lubię takiego uczucia, jak mam katar, yy, takiego ala kichanie. Wiecie, takie uczucie, że zbiera wam się na kichanie, ale nie kichacie, bo wtedy łzy mi lecą i tak dalej. Jestem, no nie wiem, to jest głupie uczucie. Nie lubię tego. E, tak więc cóż, moi drodzy, to by było na tyle. Ja was już zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka facebook kropka com slash D J Pallaside and thumbs up oraz do podawania tematów poniżej. Na dole też macie reflinka, którego jak chcecie, to możecie się zarejestrować, oraz sklep z koszulkami D J Pallaside kropka p l. Jeżeli chcecie, to możecie wejść. Ja lecę, moi drodzy, dalej gadać sobie z nawią i oglądać sobie YouTube'a i odpoczywać i czekać, aż to wszystko całe gówno minie, bo się źle czuję. Tak więc cóż, trzymajcie się ciepło, cześć i do następnego odcinka. Hej!